Witam Was. Mamy nowe oferty. I tu się zaczyna ciekawie, ponieważ zaczynamy od ciekawych urządzeń. Przede wszystkim przemysłowe rury. Dość ciekawa opcja, ponieważ do tej pory nie mieliśmy tego obiektu, a z nim można zrobić sporo ciekawych rzeczy, tak? Mamy pionowe i poziome rury. Zastosowań może być całkiem sporo. Chociażby, że pionowe mogą służyć za wspornik na przykład do jakiejś budowli czy czegokolwiek, to można, no, moim zdaniem ciekawe rzeczy można by było z tego stworzyć. Więc <clears throat> dość ciekawy obiekt. I chyba się na niego mogę skusić. Ale to zaraz zobaczymy. Przejdźmy i zobaczmy najpierw inne obiekty. Oczywiście skrytka z szopy na sprzęt. Bardzo fajna rzecz, ponieważ cały budynek stanowi jakby skórkę na waszą skrytkę. I to jest fajne. Tym bardziej widzicie, jak to jest fajnie zaprojektowane. Moim zdaniem jedna z lepszych skrytek, jaką można mieć w swoim kampie. Oprócz tego mamy generator. Generator schronu. I tu niestety pewna informacja, o której warto wiedzieć. Ten generator można stworzyć tylko i wyłącznie w schronie. Nie idzie go w kampie postawić, w warsztacie ani nigdzie indziej. Tylko w schronie. A więc musicie wiedzieć, że jeżeli będziecie chcieli z niego skorzystać, poza schronem go nie zbudujecie. Oczywiście piszą, że emituje wokoło siebie jakby zasilanie, więc możliwe, że nie trzeba łączyć niczym, znaczy żadnymi kablami niektórych urządzeń. Trzeba by było ewentualnie przetestować, ale wydaje mi się to, że faktycznie może to tak działać. Ogólnie w zastosowaniu, jak go włączycie, to tutaj takie widać promienie jakby, tu się kółko obraca, więc faktycznie wygląda to ładnie. Szkoda tylko, że tylko w schronie, nie? Malowanie pyłu węglowego na pancerz wspomagany. No więc mamy o taką skórkę na pancerz.
Mamy też bota naprawczego. Tak, to nie jest kolektron, to jest bot, który naprawia wam camp. I od razu. Naprawia tylko rzeczy, które są uszkodzone. Oczywiście każdą ścianę, każde inne rzeczy, tak, w kampie wam będzie naprawiał, ale te, które są uszkodzone, a nie zniszczone. Jeżeli macie je zniszczone, czyli całe życie jakby danego itemu zeszło, to on już tego nie naprawi. Więc od razu, żebyście mieli świadomość, że on tylko naprawia to, co jest lekko uszkodzone. Znaczy, no po prostu niezniszczone. Więc nie wiem, jakie jest w sumie zastosowanie, czy jest fajne, czy nie, ale tak oprócz tego naprawia. I oczywiście nie musi się znajdować w pobliżu tego danego itemu, żeby go naprawić. Czyli on sobie gdzieś tam będzie łaził, a wszystkie itemy będą się po prostu naprawiać same. Węglowa wieża. Masywny, duży obiekt, ale wygląda dość ciekawie. Można w nim też sporo w takim sposób zbudować, tak? Czy nawet pod, bo ze względu na swój wygląd, tak? Na swój charakter budowli tutaj. Można ciekawe rzeczy wymyśleć, więc ta wieża, no, jedyna w swoim rodzaju, ciekawa, ale faktycznie trzeba by było mieć od razu na nią pomysł, żeby ją postawić. Pakiet miasta stali, a w nim co w nim mamy? Pittsburgski pałac, czyli to. A więc też fajna budowla, bo mamy tu schodki, tutaj duży wagon u góry. Dość rozległa ta budowa i ciekawa, więc warto mieć to na uwadze. Oprócz tego mamy tu pittsburgski sygnalizator świetlny, hydrant. To będzie, co to będzie, co to będzie? Odkurzacz warsztatowy. Tu mamy popiersie, czyli to. I ramka? Dokładnie. Co mamy tutaj? Pakiet zasilania. A, czyli co? Mamy malowanie, widzę, na generator fuzyjny skretoszczura. Oczywiście na mały, duży i średni generator skretoszczura również. Z kretoszczurami. Bardzo fajne. Wszystko się tutaj rusza, tam też animowane, warto sobie... Znaczy jedne z lepszych skórek, już wielokrotnie się pojawiały, ale tak, jedne z lepszych skórek. Oprócz tego, co mamy tutaj dalej? Chyba to też mam, czy nie mam? Otóż nie, tego chyba nie mam generatora. Jak on tu? Generator wiatrowy. <clears throat> Mam nieco inny, ale też podobnej budowy.
Tu są, widzę, malowania wolnych stanów. To nie, Korwegii to są malowania. Chyba. Albo to są wolnych stanów? To są chyba jednak wolnych stanów malowania. Tu mamy prototypowy Vault-Teca, mały generator. Tu są Korwegii chyba, nie? To mi się wydaje, że to jest Korwega. No i mamy też generator obcych. Ten generator nie potrzebuje podłączenia do urządzeń, które są w jego zasięgu naokoło, aby były zasilane, czyli emituje jakby pole elektryczne naokoło. No a więc fajnie, fajnie. Oprócz tego, no tak, pakiet przemysłowy, czyli mamy tutaj ten budyneczek, bota do naprawy, generator do schronu i te rury w jednym zestawie. Ale powiem wam tak, nic z tego akurat, przynajmniej dla mnie, nie interesuje mnie oprócz tych rur. Rury biorę od razu. Co mamy dalej? Ponieważ coś powinniśmy mieć chyba dalej, nie? Tu się widzę, nic nie zmieniło. Tu. No, tutaj też nie wydaje mi się, żeby się coś zmieniło. No to było, nie? Tak, to było. O, tu są nowe przeboje. Zapałkowy... Aha, bo z zapałkami, dobra. Taki kapelusz. Testowy manekin kosmity. No, w sumie tyle. Plenerowy prysznic. Fajny, czyli taki prysznic na zewnątrz. Taki no, ciekawy. Automat do gry, wrzutki. Też ciekawe. O, popatrzcie, malowanie na miotacz plazmy. Ładny, ładny. Nie powiem. Prasa do fałszowania kapsli, czyli generuje ołów i aluminium z czasem. Okej. Warto wiedzieć, bo aluminium akurat jest fajne. Nawet się zastanawiam, czy może w niego nie zainwestować. Ostatnio aluminium mi brakuje na jednej postaci. Ciągle. Pakiet pracownika.
Co tu mamy? A więc hełm. No to mamy. Plecak. Aha, czyli taki z koszem, ok. Strój pracownika, czyli będzie pewnie to samo. I prowizoryczna duża posiadłość, czyli ta z ułożonych przyczep kempingowych. Tak to można ująć. No, ale fajne, fajne. Pakiet tankowania. A więc co najpierw? Zróbmy tak. Malowanie na faszerowania, działko obrotowe, czyli to malowanie. Zatankowany pancerz wspomagany. Ok, czyli taki po prostu tytuł, stanowisko pancerza wspomaganego oraz plecak odrzutowy, czyli do zestawu. No, też ciekawe, też ciekawe. I pakiet sutego stosu Solokum. Suty stos Solokum, czyli gdzie my mamy ten stos? Nie zauważyłem. Ekspres. To jest tu. Stacja sprzedażowa, czyli to jest to. Raczej. Pluszowy pan Fazi, czyli to będzie ten. Zielony zestaw barowy, czyli tu mamy niebieski. Mata z ciepłym powitaniem, czyli to będzie to. Malowanie na dwururkę i żółty zestaw barowy. Okej, to dalej nie wiem. Zawiera suty stos. Dobra, szukamy, szukamy, szukamy. A, to jest ten stos, czyli cały budynek. Chyba. Suty stos Soloku. No, wydaje mi się, że to jest cały ten budynek. No, ale okej, ciekawy zestaw. Co mimo wszystko dalej? Co my tu mamy? Tego nie kojarzę. A więc co? Możemy mieć żółty kontener transportowy do kampu. Taki otwarty. Fajny, ale w sumie drogi jak na jeden kontener. Zestaw tapet. Aha. No muszę przyznać, że te tapety są ładne. Takie przyjazne, domowe. Fajne, drewniane. Fajne. Pluszowy owcoskłacz. <laughs> Niezły. Wysoki generator wiatrowy, czyli właśnie ten.
Mamy złącza Red Rocket, złącza zasilania. Widzicie, są dość wysokie i takie na ścianę. Też ładnie wyglądają. Więc fajne, fajne, stylowe, wyjątkowe. Hotrodowe stanowisko na pancerz wspomagany. Weranda Bractwa Stali. No, tu trzeba przyznać, ona jest stylowa. Tutaj widać, jest obudowana w środku, ale jest w środku możliwość właśnie jakby przejścia, tak? Więc o, sami widzicie. Fajnie obudowana ta weranda. Można z tego naprawdę zbudować wiele. Więc tak, weranda jest całkiem ciekawą propozycją. Głęboka studnia generuje nam czystą wodę, ale w ilości tylko dwie sztuki, jak dobrze pamiętam. Także też, żeby kolejne dwie sztuki otrzymać, najpierw trzeba je zabrać. Remiza Charleston, czyli cały budynek do przejęcia. Chyba jest tam rura w środku, nie? Tak, jest rura w środku. Nie wiem, czy można po niej zjechać, czy też nie. Nie wydaje mi się, ale jest. No dobra. Tak naprawdę to jest co? Remiza. A oni tu pokazują ściany, meble. Jak to jest urządzone. To chyba bardziej jak można urządzić, bo aż się dziwię. Tak, zdjęcia tu dali tak jakby tu akurat drzwi, jak się otwierają, że są wysuwane do góry. Ale no, tak trochę pokazali, jak tu można to urządzić, zamiast pokazać budynek po prostu, jak wygląda. Dziwne. No dobra, w każdym razie jest remiza. Co mamy dalej? Ten zestaw był. Tu mamy oczywiście jakieś darmowe kapsle. Flaga ze słonecznikami za darmo. Dobra, i tak jest za darmo. Pakiet wolnych stanów. Czyli mamy tutaj obronę. Tu podest taki ze schodkami. Wieżę ciśnień. Malowanie na pewno na sztylet, co nie? No, na nóż bojowy. Tu mamy na 10 mm. Na karabin domowej roboty, dwururka, karabin Gaussa i na Pip-Boya.
Średniowieczny pakiet K. To pojedziemy po kolei. Skrytka na skarby, czyli raczej to. Zestaw średniowiecznych ogrodzeń, czyli to by było to. No, ciekawe, ciekawe. Pierwszy raz widzę te ogrodzenia akurat. Stanowisko na pancerz wspomagany. No, ciekawe, tak. Nieco inne zupełnie, więc coś nowego. Maska egzekutora, to zapewne będzie to. I strój egzekutora, dokładnie. I średniowieczne schody. Aha. Okej. Okej, ciekawe. A jak widać, tylko w ciągu pierwszego dnia mamy do kupienia wypuść bomby. Okej, czyli taką scenerię z atakiem bombowym. No dobra, dobra. Niezłe dla dziecka, nie? Co mamy tu? Uzupełnienie się nie zmieniło. Mamy tu jakieś dodatkowe pakiety? Nie. Nie. Zupełnie nie. A więc to by było na tyle, jeśli chodzi o oferty. No dobra, skoro to jest wszystko, to teraz wejdźmy do gry i poszukajmy może jakichś fajnych kamp. Co myślicie? Znajdę coś? Ciekawy jestem. A że wchodzimy akurat na moją drugą postać, która tylko zajmuje się białą bronią, to też jest zdziczała, co za chwilkę usłyszycie. Za 5 minut później. O! Totalny szok. No, bo się nie pokazało. Pierwszy raz tak zauważyłem, że coś nie zadziałało. Ciekawe. Zawsze to zdziczenie wypływa na światło dzienne. A tym razem nic.
No cóż, trudno. Życie. A, troszkę dopieściłem światłami mój kamp, więc troszkę jest jakby lepiej. Ale mimo wszystko ta mgła strasznie daje sobie znać i jest ciemno wszędzie. Ale czemu nie? Aktywuj. No, tylko 19? To słabo. Dobra. Idźmy zjeść ciasto. Dobra, tu muszę gdzieś walnąć światło, bo go nie ma. Nie wiadomo gdzie wejść. Tu jest ciasto. Aha, tu jest pusto, więc nic na razie nie zjem więcej. To zobaczmy. Czy będziemy tu mieli coś ciekawego? Oprócz tego oczywiście mamy mnóstwo tutaj rzeczy do zrobienia. Bądź zmutowane publiczne wydarzenie. Słyszałem, że Bethesda miała jakieś kłopoty z tymi wydarzeniami publicznymi. Nie pojawiały się, więc jeżeli nadal macie z tym jakiś kłopot, to pisali, że nad tym pracują. Nie wiem, czy naprawili. Zabij szpona śmierci, zabij wroga na obszarze lasu, drewno, grę planszową, pikuś. Co mamy tu? Nakrycie głowy energetyczne. Tu znowu te wydarzenia publiczne. Zgubionego wroga, dziką roślinę lub grzyb. Ozdobę ściany, dobra. Zbuduj elementy <clears throat> i oczyszczoną wodę. Dobra, to się da zrobić wszystko. I to w dość prosty sposób. Więc czemu nie? Od razu możemy sobie wziąć tu dwie sztuki. O, faktycznie ciemno jest tu jak nie wiem co. Nie wiem, czy nie zrezygnuję, widzę, z tej mgły. Czy nie przerzucę się na coś innego, bo strasznie ciemno. Niewiele widzę. Dobrze, nie mniej, nie więcej. Idziemy szukać legendarnych kamp. A, przy okazji, skoro jesteśmy w swoim, przesłałem go do polubienia. Ciekawe, czy ktoś go polubił? Nie, no właśnie, tak to działa, że ten system słabo działa. Tak bym to ujął. Ale co, tutaj widzę, że no kiepsko. Kiepsko. Nie widzę żadnych najpiękniejszych kampów.
A czego się obawiam, że jak będę szedł tutaj i podziwiał jakikolwiek inny, no myślę, że dużo osób nawet nie wie, żeby przesyłać w ten sposób. Czyli po prostu budują teraz już swoje kampy i myślą, że ktoś będzie je odwiedzał i tak dalej, a się okazuje, że no, nawet ludzie o tym nie wiedzą. Co nie? Więc właśnie, i nawet nie wiem, gdzie teraz pójść, żeby coś zobaczyć. No dobra, sprawdźmy na przykład tu, a potem spróbujmy zmienić serwer. Może to pomoże w odnalezieniu ładniejszego kampu. Dobra, byłem ciekaw, czy jakoś tu będzie to połączone ze stacją. Buff and stuff. Okej. Okej. No, to jest... O, czekajcie, testowy manekin. Ciekawe, co on robi, jak go użyję. Aha, dobra, on się świeci. Nic więcej.
Well, I gotta get back to monitoring the radio chatter.
O, woda. Miło.
Excuse me.
No, wygląda tu w sumie całkiem fajnie, nie? Powiem wam, że ten wystrój jest całkiem, całkiem. U, i ktoś tu łazi. Aha, tu jest kolektron. A, nuka kolowy, dokładnie. Kolektron. Dobra. To co? Zmieńmy sobie w takim układzie serwer, bo widzę, że tu nic nie znajdziemy. Jestem ciekaw, czy na innym byłoby coś lepszego. Jest szansa. Ale czy będzie? Czy trafimy w dziesiątkę? Czy będzie co podziwiać? Się okaże. Długo się ładuje. O, teraz było słychać, tak? Zdziczenie. Teraz było słychać. A tak to nie. Dziwne.
Tam już się ktoś zabija. Okej. Brutalna noc. Znalazłem jeden, który jest okrzyknięty najlepiej zbudowanym. A więc na sam koniec zobaczmy. Z ciekawości, czy faktycznie jest taki najlepiej zbudowany? Oprócz tego dowiedziałem się ciekawostki, bo byłem w jednym kampie przez przypadek i zauważyłem, że można mieć tego bota do naprawy, tego co obecnie jest do kupienia za atomy, oprócz kolektrona. Czyli nie koliduje to z miejscem na kolektrona, więc można mieć kolektrona i tego bota do naprawy razem w kampie. Przynajmniej tak widziałem u gościa w jego kampie. Dobra, ciekawie, ciekawie. Posąg ćmoczłeka. Co on robi? O, znika. No, ciekawe. W sumie nawet nie wiedziałem, że to posąg potrafi. Fajna rzecz, fajna rzecz. Co tu mamy jeszcze? Okej, taki trochę spooky ten camp. No, to też mi się podoba. Właśnie następnika. Jak szturchnę, to on odleci. Tylko nie wiem, kiedy się w końcu pojawia z powrotem, bo trochę to trwa, zanim on się pojawia chyba, jeżeli w ogóle. Dobra, co mamy tu dalej? Farmę, dobra, kolektrona. To jest Quantum? Quantum. Mhm. Okej. O, widzicie? Sęp poleciał i go nie ma. Nie wiem, czy przyleci. Co dalej? Z krukiem tak nie można zrobić na tej żerdzi, czy jak to się tam nazywa. O, fajna lampa. Tego nie mam. Dobra, trofea, okej. Okej. Kufle. Okej. Tu mamy gościa. <clears throat> No ładnie tu zrobiony. Czuć klimacik. No ładnie, tu są drzwi. No, takie sejfowe. O. No klimat jest. Trzeba przyznać, że ktoś tu sobie dał, zrobił trochę trudu, żeby ten klimat zrobić. Co nie? No. I wygląda to. Wygląda to całkiem nieźle.
Ale nie jestem pewien, czy camp nie był już zrobiony w ten sposób przed aktualizacją, jeżeli chodzi o merge'owanie. Chociażby wynika to z tego obrazu, który się źle zaczytał. Ale też mam takie wrażenie, że większość rzeczy tu jest po prostu tak zrobione, jakby było przed aktualizacją. W każdym razie i tak fajnie. I tak bardzo fajnie. No to dobra, przepuść. No. I tak fajnie. Tu oczywiście zaplecze użytkowe. Dokładnie. A tu mamy oczywiście jakiś spa. Tak bym to określił. No dobra, dobra. Dobra. A, to są drzwi takie z bali. Ładne, ładne. Nie powiem. No dobra, to jeden z tych kampów na koniec odcinka. A ja pójdę sobie poszukać jakichś kampów. Jak coś znajdę, to spróbuję nagrać i może skleimy z tego jakiś odcinek, bo jak sami widzicie, nie jest łatwe znalezienie kampów. Trzymajcie się.